Trudno mi sobie, nie ukrywam, wyobrazić nazwę dużego, prężnie działającego ośrodka w Bydgoszczy, który byłby, miałby na tabliczce napis Wojewódzki Ośrodek Adopcyjny w Toruniu, oddział zamiejscowy w Bydgoszczy, czy coś podobnego. Ja naprawdę nie widzę powodu, aby Bydgoszcz miało tracić kolejną, niewielką, ale prężnie działającą instytucję, aby kolejny raz coś miało w Bydgoszczy znikać, bądź ranga tejże instytucji miała być obniżana. I tutaj, idąc za chociażby wypowiedzią pana wiceprezydenta Szopińskiego, z którym w tej sprawie się zgadzam, jeżeli mamy chociażby trzy wordy, czyli Wojewódzkie Ośrodki Ruchu Drogowego, nic nie stoi na przeszkodzie, aby jeżeli nie kilka, to na przykład dwa miały być wojewódzkie ośrodki adopcyjne, na przykład ośrodek w Toruniu i ośrodek w Bydgoszczy, a w naszym przypadku ośrodek w Jachcicach, w przypadku Torunia ośrodek włocławski mogły być filiami tychże ośrodków. Najwyższy czas, aby poważnie rozpocząć poważną rozmowę z panem marszałkiem, które instytucje, czy według jakiego klucza będzie się decydowało o tym, które instytucje będą w dalszym ciągu funkcjonowały w Toruniu, a które instytucje będą funkcjonowały w Bydgoszczy. Ja sobie nie wyobrażam, aby tylko z tego powodu, że Urząd Marszałkowski ma swoją siedzibę w Toruniu, wszystkie urzędy podległe marszałkowi miały swoją główną siedzibę mieć właśnie w tym, miały mieć właśnie w Toruniu. Równie dobrze wyobrażam sobie, że ośrodkiem wiodącym, jeżeli będzie to jedyny, może być to Bydgoszcz, niezależnie czy to dotyczy tej konkretnej sprawy, czy też wielu innych spraw w przyszłości. W związku z tym, w moim przekonaniu, najwyższa pora jest ustalić z panem marszałkiem zasady funkcjonowania wspomnianych ośrodków, bo wprawdzie rozumiem, że koszula bliższa ciału i w ten sposób pewnie pan marszałek myśli, ale y, tego typu działania były sprzeczne chociażby z deklaracjami, które wielokrotnie od kolegów z Torunia słyszymy. A słyszymy o to, że metropolia bydgosko-toruńska tak, że mamy coś robić wspólnie, że tu nie ma, nie powinno być żadnego konfliktu interesów. No i w praktyce mamy coś zupełnie przeciwnego. To, co tylko można, to jest przenoszone z innych miejscowości, w tym Bydgoszczy, właśnie do Torunia.